Ale węza, z tego co widzę, to nie jest odbudowywana tutaj. Ta węza tutaj nie jest odbudowywana. Żeby mi lekko szło, to sobie tą węzę też tutaj odłożę. I mam znacznie więcej miejsca już teraz w ulu. Już nie powinienem mieć żadnych problemów z analizą tego, co się tutaj dzieje. Ok. Tutaj też jest ramka z węzą, ale zobaczcie, ta ramka z węzą jest odbudowana. Ta ramka jest odbudowana. Odbudowana w jakichś tam 70%. No może 65%, nie przesadzajmy. Ta strona też jest odbudowana. Co by świadczyło o tym, że matka jest. Bo matka potrzebuje mieć komórki odbudowane do składania jajeczek z kolejnymi pszczółkami. Patrzmy. Może znajdzie się mateczka na tej rameczce. Ale nie widzę. Chodzą po rogach gdzieś. Nie wiem, uciekają, boją się. Dobra, to jest węza odbudowana, widać. W jakimś tam niepełnym stopniu, ale jest. Prawda? Tą ramkę sobie przestawię tutaj na bok. Zobaczmy kolejną ramkę. Również z węzą. No to węza też tutaj jest odbudowywana. Jest odbudowywana, nie jest odbudowana. Też ma jakieś z tej strony, myślę, z 15% odbudowanej części. Mateczki tu nie widzę. Po tej stronie widać też siedzą pszczółki i odbudowywują węzle. Dobra, szukamy, czy tutaj jest matka.
Lekki podmuch ode mnie. I zobaczcie, jak zaczynają chodzić. Już uciekają. Dobra, z powrotem na drugą stronę. Zobaczcie, siedzą po rogach. Siedzą po słupkach. Nie wiem, co na takie narożniki. Co się z nich takie narożniki porobiły. No nic. Wkładamy tą rameczkę z powrotem na miejsce. No spokojnie. Nie chcę żadnej pszczółki zgnieść, bo przez zgniecioną pszczółkę mogę się nabawić kolca w palcu, a nie jest mi to w żaden sposób potrzebne. No i składamy te dwie ramki ze sobą tak, jak to było. Później może się mi uda je od razu obydwie przesunąć. Spróbujmy trochę tym moim dmuchadłem. Coś to słabo idzie z tego dmuchadła. Te moje orzechy coś się nie chcą za bardzo palić. Nie wiem, czy zawilgotniały, czy jak. Dobra. No jest, jak widać, poklejone, ale nie na tyle, żebym nie dał rady wyciągnąć. No to zobaczcie, tutaj jest pełna ramka pszczół. Jest czerw, który się musi wygryźć. Szukamy, czy są w ogóle jakieś jajeczka. Nie. Jakieś tam robaczki widzę. Kilkudniowe. Ale czy są tam jakieś... Znaczy robaczki są kilkudniowe, więc trudno mi powiedzieć, kto je tam założył te komórki. Czy stara matka, czy nowa. Ale samych jajeczek jako tako nie widzę. Kurczę, ale gorąco, aż mi się z czoła leje. Muszę się wytrzeć. Nie, tutaj nie ma żadnych świeżych jajeczek. Same robaczki kilkudniowe, które w niedługim czasie będą zasklepione. Zobaczmy drugą stronę ramki. No, druga strona ramki też jest nie do zobaczenia. Niestety pszczoły ją tą drugą stronę ramki obeszły. Ale spróbujemy delikatnie tutaj zruszać. Tu widać, że jest czerw zasklepiony.
Są robaczki większe też, które w niedługim czasie będą zamknięte. Teraz tu. Zobaczmy, co tu jest. Też robaczki. Tutaj mamy czerw zamknięty. Jajeczek nie widzę na razie żadnych. Bzyczki, rozchodźcie się tak, żeby matkę zobaczyć można było. No nic. Tutaj nie widzę matki i nie widzę jajeczek. Tu się przeszły na drugą stronę. Ostatnie zerknięcie, czy nie ma gdzieś tu matki w pobliżu takiej długiej cysterny, ale nie widzę. Dobra, wkładamy tą ramkę na miejsce. Pszczołki są takie jakby niby są luźne, niby są takie delikatne. Nie za bardzo są poruszone, ale jak się tam dmuchnie trochę, to widać, że nagle brz, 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 wzmagają, nasilają ruch skrzydłami. Zobaczmy tą ramkę. No, ta ramka jest starszego czasu, bo jest w pełni zabudowana nowym czerwiem zasklepionym. Czyli tutaj jest mnóstwo pszczoły, która się w jakimś niedługim czasie urodzi. I nie wiem, ale widziałem chyba tutaj jakieś jajeczka. Tak mi się wydaje, ale zbyt głęboka komórka, żeby to potwierdzić na 100%. Na pewno mam tutaj zamkniętą mam zamkniętą tą ramkę w pełni. Ach, komar, komar znowu. W tą samą stronę co wczoraj mnie chciał ciapnąć. Mówię, że tutaj na tej ramce jest, ona jest ta ramka w pełni przejechana przez matkę. Znowu ten komar, zobaczcie. Skurczysyn.